Witam. Dzisiaj po raz kolejny zapraszam Was na spacer historii Kartuz, spacer tym razem ulicy Dworcowej. Pokażę Wam na starych widokówkach Kartuzy, ulica Dworcowa, ulica Hallera, Parkowa, 3 Maja. Tutaj między innymi mam widokówkę z 1900 bodajże 6 roku kartuskiego deptaku z starostwem. Ale dzisiaj też postaram się dotrzeć do urzędów, dotrzeć się do wydziałów starostwa, Urzędu Miejskiego, ale także innych instytucji, firm, sklepów, naszego hotelu. Zobaczyć, jak ludzie pracują. Jest piątek, więc dzień taki, że trzeba wszystko ukończyć przed weekendem. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Może uda mi się dotrzeć do tych wszystkich miejsc, zakamarków, osób. Ten odcinek zaczynam od spaceru przed budynkiem starostwa. Tak jak widzimy, był to budynek kiedyś dawnej szkoły żeńskiej na początku wieku XX. Bardzo piękny. Pamiętam, jak 20 czy 20 kilka lat temu budynek został wyremontowany. Jest to taka wizytówka pewnie kartuskiego deptaku. Ja też udam się do środka, może uda mi się zobaczyć, dotrzeć do starosty pana Bogdana Łapa, czy też Piotra Fikus, jego zastępcy, którzy właśnie w tym budynku razem z innymi urzędnikami pracują. W sam piątkowy poranek wchodzę tutaj głównym wejściem od ulicy Dworcowej, od naszego deptaku. Proszę, szklane drzwi i teraz wchodzę już tutaj do sekretariatu, gdzie panią Marię, którą bardzo dobrze znam, zawsze uśmiechnięta, pracuje, mówi jak zawsze, tam od zawsze. Pytam się, czy mogę dotrzeć do starosty. Pomaga mi dotrzeć. Proszę, ja wchodzę tutaj do gabinetu pana starosty. Chyba jestem tutaj pierwszy raz. Bardzo świetny gabinet, pięknie oświetlony. Pan Bogdan Łapa, którego bardzo dobrze znam i robię mu zdjęcia już na przełomie ostatnich 30 lat. Wskazuje mi, pokazuje mi piękne, piękne odlewy tutaj kartuskiej kolegiaty, które zdobią jego parapety. Piękny widok na kartuski park. Z panem starostą zamieniam kilka zdań na temat pracy, na temat architektury, a między innymi na temat budynku sądu, który stoi na skraju ulicy Kościuszki i ulicy 3 Maja, który tak pięknie został odrestaurowany. I zobaczycie dalej, że wygląda tak jak kiedyś na początku XIX wieku. A teraz wychodzę drugą stroną budynku, czyli tą od strony Urzędu Miejskiego w Kartuzach. I kieruję się właśnie do tego Urzędu Miejskiego. Tutaj widzimy budynek Urzędu Miejskiego w Kartuzach od ulicy Hallera. Tutaj też mam informację, że właśnie przed tym budynkiem ma powstać taki pomnik. Jest bardzo mały, mało fotografii właśnie tego Urzędu Miejskiego, ale tyle co nam wiadomo, to tutaj właśnie był kiedyś urząd katastralny, najprawdopodobniej były też mieszkania, a także taki budynek gospodarczy. Z panem Bogdanem Łapa, starostą powiatu kartuskiego, rozmawiałem również na temat wystawy z okazji stulecia nadania praw miejskim. No, pan Bogdan podkreślił, zagwarantował, że również chętnie weźmie udział w takiej wystawie, w obchodach tego święta, żeby zobaczyć, jak to wyglądało na przełomie lat. I proszę, i tutaj pan Piotr z panem Darkiem idą, niosą jakieś kartony, tak więc albo szykuje się jakiś wspaniały koncert, albo po prostu jakiś super grill.
Teraz udaję się do głównego wejścia Urzędu Miejskiego. Tutaj jest zamknięte, więc idę bokiem, gdzie wszystkie osoby przychodzą do tegoż urzędu. I zobaczcie, jak pięknie wygląda ulica 3 Maja i tutaj nasz po prawej stronie dom towarowy, plac Świętego Brunona, ruch jak w piątek, także wszyscy pracują, przygotowują się do weekendu. Tutaj zobaczcie, po lewej stronie mamy budynek Energa i tak naprawdę był to tam kiedyś sąd powiatowy w Kartuzach, który był ustanowiony w 1849 roku, po lewej stronie. Zdjęcie to kiedyś pochodzi z 1910 roku i ja wchodzę teraz do środka, tutaj bocznym wejściem. Proszę bardzo, wchodzę tutaj na samym początku, witają mnie pani Ewa i Magda, które zawsze tutaj w biurze obsługi mieszkańców są w stanie nam pomóc, pokierować, do jakiego wydziału mamy się udać, ale także można tam złożyć pisma do burmistrza Kartuz, jak też do innych urzędników, a także do konkretnych już wydziałów. Panie są zawsze uśmiechnięte, jak zresztą widać, ja bardzo często z racji swojej pracy tam odwiedzam ten urząd miejski, jako też mieszkaniec. Postaram się odwiedzić tutaj kilka wydziałów w Kartuskim Urzędzie Miejskim, żeby pokazać, jak tutaj w piątek wszyscy urzędnicy pracują, przygotowują się do weekendu. Dzisiaj w piątek urząd jest otwarty do godziny bodajże 14:30, także wszyscy są bardzo zapracowani, chcą po prostu się dobrze przygotować do weekendu. A ja mogę teraz zobaczyć, śledzić, co tutaj robią. I uwaga, wchodzę teraz do Wydziału Ewidencji Ludności, zaprzyjaźnionego wydziału, który często odwiedzam z racji swojej pracy i tam właśnie siedzi pani Bożena. Pani Bożena, która zawsze darzy wszystkich uśmiechem, bardzo lubiana przez mieszkańców, ale nie tylko. Na początku tutaj udaje, że mnie nie widzi, ale już po chwili obdarza mnie takim ogromnym uśmiechem oraz kilka zawsze takich pięknych słów można od niej usłyszeć. Każdy mieszkaniec, który ma dowód osobisty, na pewno panią Bożenę zna, która nam zawsze daje wnioski, ale także właśnie takim wspaniałym uśmiechem zostajemy od niej obdarzeni. A teraz udaję się do sekretariatu pana burmistrza. I tutaj wchodzę do środka. Tyle co mi wiadomo, pan burmistrz Mieczysław Grzegorz Gołuński jest na wyjeździe. Na wyjeździe takim służbowym, bardzo ważnym, więc ja się pytam pani sekretarki, pani Romany, czy można, czy jest może zastępca. Oczywiście dowiaduję się, że jest pan Wojciech Jaworowski. Pytam się, czy mogę wejść, zobaczyć, jak kto pracuje, żeby pokazać też wam mieszkańcom, ale też oprzeć się na temat historii tych pięknych, tych wspaniałych Kartuz. I teraz tymi tutaj właśnie drzwiami docieram do gabinetu zastępcy burmistrza pana Wojciecha Jaworowskiego, który z urzędem jest związany od bardzo, bardzo, bardzo dawna, jest odpowiedzialny tutaj za szereg inwestycji, też nadzoruje wszelkie prace, które odbywają się na terenie gminy i miasta Kartuzy. Tutaj wszystko, jak twierdzi, musi dopiąć na ostatni guzik, żeby już udać się na wypoczynek, na weekend. Jak dobrze widzimy, przed każdym z urzędników wielkie sterty materiałów, które trzeba podpisać, zapoznać się. O, pan Wojciech w końcu zauważa, że jestem w jego gabinecie.
I proszę, tutaj właśnie sekretariat burmistrza. Taki piękny widok mamy właśnie z Kartuskiego Urzędu Miejskiego na tą część tylnią, ale zawsze właśnie na wieżę Świętego Kazimierza z zegarem. I tutaj dokładnie widzimy, że jest tuż po godzinie 10, a wszyscy bardzo, bardzo zapracowani, wszyscy pracują w swoich urzędach, a teraz udaję się chyba do najbardziej zaprzyjaźnionego wydziału z uwagi na charakter mojego hobby, mojej pasji, do Wydziału Kultury i Promocji. Tutaj zaraz zobaczymy, co tutaj porabiają. Wiem, że wszyscy pracownicy przygotowują się do obchodów stulecia nadania praw miejskich, więc wszyscy są zajęci, nawet na mnie zwracają uwagę. Tutaj pani Dominika tutaj lekko się uśmiecha, widzi, że coś się dzieje, że pewnie coś tam nakręcam, ale wszyscy są naprawdę bardzo zapracowani. Gwarantuję Wam, trzeba dużo, dużo pracy, żeby się przygotować do tych właśnie obchodów. Tutaj też Magda, która też tworzy naszą gazetkę Urzędu Miejskiego w Kartuzach. Jest też Waldek, tutaj operator drona, ale także nie świetny informatyk, który tak naprawdę mnie nauczył latania dronem. Naprawdę jest bardzo, bardzo fajny, zawsze, zawsze pomocny, jeśli chodzi o sprawy informatyczne. Monitoring, dron to jego prawa ręka. W wydziale znajdują się trzy takie pokoiki, w których właśnie zasiada w jednym z nich Magda i tutaj Darek, kierownik wydziału, który zasiada już tam od bardzo, bardzo wielu lat. Bardzo fajnie się z nim współpracuje, jest taki miłośnikiem też, miłośnikiem historii Kartuz i tutaj poprosiłem ich, żeby pokazali mi, bo też sprzedam taką informację, że zostanie wydany album właśnie Kartuz tych na fotografiach, na poczówkach kiedyś, ale i dzisiaj, no, których będę autorem. Tutaj właśnie cała grupa, czyli pani Dominika, Magda, Waldek i Darek omawiają, jakie należy wprowadzić poprawki, co należy zmienić i wszystko dopiąć na ostatni guzik, żeby to jak najwspaniale, jak najpiękniej wyglądało, żeby te obchody były dla nas wszystkich mieszkańców po prostu wspaniałe. Darek Las to naprawdę kierownik z prawdziwego zdarzenia, historyk, wspaniała osoba, która docieka informacji, spokojna, z którą naprawdę świetnie się współpracuje. Teraz też zobaczę, czy jest może pani Sylwia Biankowska, zastępca burmistrza, która tam gdzieś na trzecim piętrze, o i proszę, jest, zawsze uśmiechnięta, obdarza mnie takim uśmiechem, często ją widuję, między innymi w Kartuskim Muzeum Kaszubskim, gdzie bierze udział podczas takich wspaniałych uroczystości organizowanych właśnie przez panią dyrektor, panią Konkol. Nie chcę tutaj dużo przeszkadzać, ale jak widzimy, za oknem piękna kartuska architektura, na którą pani Sylwia zawsze może spojrzeć, ale wszyscy, jak widać, są zapracowani, jak to w piątek. Ten projekt, który Wam dzisiaj przedstawiam, jest dla mnie trochę wyjątkowy. Chcę też pokazać Wam tak, jak z ulicy wchodzimy do osób, które pracują. Wydaje mi się, że to bardzo fajnie pokazać w takiej naturalnej oprawie nas wszystkich, jacy jesteśmy zapracowani.
Teraz nie przeszkadzam już pani Sylwii, ale zobaczcie właśnie o tej porze roku, kiedy nie ma liści, kiedy jest taka dziwna pora zimowa, też bez śniegu, dokładnie widać z Urzędu Miejskiego przez okno naszą pocztę, nasz budynek poczty już z ponad 130-letnią historią, ale także hotel centralny, obecnie restaurację kaszubską. A teraz udaję się również do pana Jana Mazur, czyli tutaj kierownika Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, który również współpracuje jako dzielnicowy Komendy Powiatowej Policji w Kartuzach. On zajmuje się tutaj również pomocą osobom, które tego potrzebują. Rozmawiamy często na temat rodzin, na temat jak im pomóc. Tutaj pytam się pani sekretarki, czy mogę do pana kierownika dotrzeć. Nie ma nic przeciwko. Więc wchodzę do pana Jana Mazur. O, tutaj siedzi. Jak widać, bardzo wiele papierów. Jest trochę, nie wiem, czy zaskoczony moją wizytą, ale chcę też życzyć mu udanego, wspaniałego weekendu, a także zobaczyć, żebyście wy zobaczyli, jak on pracuje. O, obdarza mnie tutaj uśmiechem, trochę jest zaskoczony, ale myślę, że to nic złego. A teraz wchodzę już na ostatnie, trzecie piętro budynku i tutaj na samej górze jest Straż Miejska, a także gabinet komendanta Straży Krzysztofa Pawłowskiego, którego już znam od bardzo, bardzo wielu lat, bodajże od ponad 20 lat. Znamy się od dawna i tutaj proszę, otwieram. Pan Krzysztof najpierw mnie nie zauważa, nagle zdziwienie, ale sami zobaczcie, że pełno pracy przed nim. Dużo z nim rozmawiam, dużo z nim współpracuję, jako ze służbami współpracujemy między innymi podczas szereg zabezpieczeń różnych imprez masowych na terenie miasta. Proszę, pan Krzysztof zbiera tu różne plakietki. No i gwarantuję, że wszystkie dzieci dostaną już jesienią odblaski. A teraz wychodzimy z Kartuskiego Urzędu Miejskiego i proszę tu na starej fotografii, gdzie obecnie znajduje się budynek czy biuro Energa. Tam znajdował się właśnie sąd grodzki. To zdjęcie tutaj jest najprawdopodobniej z 1910 roku. I proszę, zobaczcie, to jest właśnie ten przepiękny budynek, który właśnie niedawno został odrestaurowany. Jest bardzo piękny, niesamowite miejsce. Budynek Starostwa Powiatowego z 1906 roku, o którym rozmawiałem między innymi ze starostą panem Bogdanem Łapą, o tym jak pięknie został odrestaurowany. Zobaczcie te wszystkie detale. I tu pan Kazimierz Borzestowski podczas spaceru. Też udało mi się z nim zamienić krótką rozmowę. Proszę, budynek jest naprawdę niesamowity. A tutaj zobaczcie, Hotel Pomorski, wspaniała, wspaniała historia. Historia, gdzie ostatnio rozmawiałem również z panem Janem Plichta, czyli wnukiem pana Franciszka Plichty, właściciela poprzedniego hotelu pomorskiego, który w początku wieku XIX się tu znajdował. A teraz znajduje się sklep List. I proszę, wejdę do środka. Panie nic nie mają przeciwko temu, ale chcę pokazać te wspaniałe wyroby, które ja też nie ukrywam, że kilka razy w tygodniu się zaopatruję. Najbardziej lubię tutaj oczywiście moje ulubione parówki drobiowe, metkę, którą niedawno polubiłem, a pieskowi zawsze kupuję kości kulkowe.
Dodam, że firma Lis niedawno obchodziła 30-lecie swojej działalności, gdzie byłem zaproszony i brałem udział właśnie w takich wspaniałych uroczystościach, zaproszony przez rodzinę. I znowu zobaczcie ten budynek tego byłego sądu, byłej siedziby starostwa na fotografii z 1904 roku wykonanej latem, ale teraz tak naprawdę w piątek. Wspaniale. Budynek jest po prostu wspaniały. Z każdej strony można go po prostu podziwiać. Myślę, że taka wizytówka, nowa wizytówka miasta akurat przy ulicy 3 Maja. A teraz po raz kolejny apteka pod Orłem. Wspaniała, wspaniała apteka w latach 1810. Wtedy budynek został wzniesiony, a dzisiaj piękny hotel pod Orłem. Ja tutaj zawsze lubię do tej historii wracać, bo zobaczcie, jak pięknie został odrestaurowany, zachowując te wszystkie detale, te wszystkie szczegóły tego budynku. A w środku znajduje się również wspaniały sklep muzyczny Vera Music, gdzie pan Rybakowski zawsze chętnie z nim porozmawiam. To chyba jest jedyny sklep w Kartuzach, jeśli się nie mylę. Ja też postaram się tam zajrzeć. O, spójrzcie, piękne akordeony. Mój ojciec na pewno ucieszyłby się, jak zobaczyłby taką ilość akordeonów, które tak bardzo uwielbia grać. Miejsce jest naprawdę wspaniałe. Często tutaj odwiedzam, ponieważ właściciel wraz z synem prowadzący ten sklep są bardzo, bardzo przyjazni, bardzo chętnie się z nimi i wspaniale rozmawia o muzyce, o historii. Miejsce jest naprawdę super i proszę. Pan Rybakowski z synem pokazują mi taki zabytkowy, może nie zabytkowy, nowy, ale niemieckiej firmy akordeon, który cieszy się dużym powodzeniem. Są to bardzo drogie instrumenty, jednak naprawdę zobaczcie, jak pięknie wykonane. Wszystko ręczna, wspaniała robota. Tutaj jest też tablica informująca o tym, że tutaj znajdowała się apteka Daniela Christ. A teraz udaję się do hotelu pod Orłem, żeby pokazać Wam to może wnętrze, jak to pięknie jest wszystko wykończone, wszystkie detale. Podziwiam ten hotel, naprawdę on jest wspaniale położony, wspaniałe miejsce, a co najważniejsze, doceniam właścicieli między innymi tego hotelu, że nazwali go tak samo, jak nazywał się kiedyś apteka w tym miejscu, która działała. I proszę, tutaj pani w recepcji, w tle widzę moje zdjęcia, które zdobią. Wnętrze hotelu jest naprawdę wysoką klasą, wiele pokoi, wspaniała cisza, spokój, uśmiechy. Ja pytam się, czy jest pani Ewa, która tutaj prowadzi, tutaj nadzoruje tę całą działalność tego hotelu i jest, proszę, na razie mnie nie zauważa, ale o, proszę, obdarza mnie od razu uśmiechem. Często proponuje mi ciepłą kawę, ale ja dzisiaj nie mam czasu, ponieważ jeszcze troszkę pracy mi zostało. Chcę jak najwięcej wam miejsc takich historycznych Kartuz pokazać. Proszę, właśnie ten hotel wielokrotnie zostaje wyróżniony w różnych konkursach, ale także wiele gości tutaj wita. I proszę, tutaj budynek prokuratury. Budynek prokuratury, którego historia sięga 1903 roku, o czym nawet mówi zapis w całkiem górnej części elewacji tego budynku.
W tym właśnie otóż budynku w 1920 a 1939 roku znajdowała się powiatowa kasa chorych. Tyle co pamiętam, to w latach 70. ZUS, a obecnie od dawna prokuratura rejonowa w Kartuzach. Budynek jest pięknie zachowany, jak widzieliśmy to nawet na starszej fotografii, na widokówce, w tych pięknych, wspaniałych kolorach i bardzo ładnie komponuje się też z hotelem pod Orłem. Teraz wchodzimy tutaj do parku, gdzie znajduje się figura Matki Boskiej. Budynki, historyczne już budynki, zachowane od ponad 100 lat. I tutaj proszę, fotografia z początku XIX wieku w tym samym parku. Ja udaję się teraz w dół na plac Świętego Brunona, aby wam pokazać właśnie ten dom towarowy na tej fotografii kiedyś i dzisiaj. Jeszcze w 1913 roku właśnie w tym budynku znajdowała się piekarnia Jakoba Rabowa, był dom towarowy, hotel Berenta, restauracja, no i oczywiście z lewej strony kaplica Świętego Brunona. Spójrzmy, budynek wymaga renowacji, ale tutaj Państwo miło, z którymi niedawno rozmawiałem, twierdzą, że zadbają i zrobią wszystko, żeby ten budynek wyglądał jak kiedyś, jak wtedy, przed wybuchem jeszcze II wojny światowej, ponieważ to naprawdę wspaniała historia Kartuz, wspaniały budynek. Spójrzcie, jak pięknie on wygląda w samym... Ja tutaj codziennie przyjeżdżam jadąc do domu. Tutaj mamy też restaurację Italiana. Teraz, dzisiaj, ale też na tej fotografii sprzed wielu, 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 wielu lat. Sami spójrzcie, aż tutaj się prosi, żeby właściciel tej restauracji, tej pizzerii wykonał z przodu właśnie taki ganek, taką altankę drewnianą, nawiązując do tych zdjęć sprzed 1920 rokiem. Jest tuż po godzinie 11, więc ja staram się wejść do środka, pokazać Wam, jak tutaj pracownicy przygotowują się, aby nam przygotować najlepsze pizze. I proszę bardzo, piękny wystrój. Tutaj jest moja ulubiona pizza, właśnie fryta, z którą zawsze z synem kupuję. Proszę, właściciele zadbali o to, żeby każdy z klientów mógł spojrzeć na ten budynek właśnie, jak wyglądał on przed 1920 rokiem. Kiedyś. Myślę, że każdy taki starszy budynek posiada tu niesamowitą historię. Ja z biegiem czasu postaram się Wam pokazać, opowiedzieć o tej historii tych Kartuz, a tym bardziej teraz, kiedy to miasto już za miesiąc będzie obchodzić stulecie nadania praw miejskim. Spójrzcie, piękny, piękny wystrój. Ja tutaj też poprosiłem o coś gazowanego.
I proszę, poczta z ogromną historią, a także, o której już często pokazywałem, restauracja kaszubska, gościniec, gdzie kiedyś znajdował się hotel centralny. Hotel, który przyjmował gości z Gdańska, gości wpływowych. Był to taki znaczący hotel, gdzie odbywało się wiele, wiele uroczystości, było tam kino. I też budynek z ogromną historią, wybudowany w latach 1903-1907. Budynek nazywa się Bałtyk. Teraz spójrzcie również na ulicę Parkową, ale także na fotografii, na zdjęciu, które zostało wykonane w 1910 roku. Proszę zobaczyć tą architekturę. Tutaj ewidentnie budynki wymagają renowacji, ale są niesamowitą, niesamowitą historią. Widokówki z lat właśnie 1910, 1920 przedstawiają ten tak samo, jak wyglądały one właśnie kiedyś. Tutaj bardzo, bardzo podoba mi się właśnie to miejsce, dlatego że tutaj tak naprawdę była pierwsza stacja benzynowa. Tutaj przed tym kioskiem, jednym chyba z trzech, które pozostały na terenie Kartuz, z prawej strony na starej widokówce widać, że była tutaj pierwsza stacja benzynowa przy samym hotelu centralnym, gdzie osoby, które przyjeżdżały z Gdańska swoimi samochodami tankowały, a następnie podróżowały, zwiedzały tą całą Szwajcarię kaszubską. I proszę, tutaj bazar, ten cały budynek, który tutaj widzimy, to nazywał się bazar i wejście do niego było tam, gdzie jest w tej chwili sklep Max. Ja zaraz postaram się pokazać. Proszę zobaczyć, tutaj jest bazar i w tym samym oknie to zdjęcie wykonane sprzed wielu, wielu, wielu lat, na początku XIX wieku, to są właśnie osoby, które były właścicielami, pracowały tam. Także Kartuzy są wspaniałe, ich historia niesamowita. Teraz zobaczcie Dom Liniskiego i oczywiście nasza restauracja parkowa, która nie ma tak długiej historii, bo to lata 50., lata 60., jednak fajnie, że jest to znowu i oczywiście budynek z piękną historią. Była tu piekarnia i cukiernia Augusta Roszkowskiego przy ulicy Gdańskiej właśnie, z taką fasadą z roku około 1900. Proszę, jak pięknie zachowany został ten budynek. Czy zwracamy zawsze na niego uwagę? Pewnie teraz będziemy. I oczywiście budynek Leniskiego z pięknym sklepem meblowym. I uważajcie, teraz wchodzimy do restauracji właśnie parkowa, takiego baru, który ma też swoją historię. Ja pamiętam, kiedy mi rodzice opowiadali, moi dziadkowie przychodzili tutaj coś zjeść. Fajnie, że coś takiego powstało i proszę, panie tutaj zgodziły się, żeby je trochę nagrać, pokazać wam, jak pięknie wygląda ta cała tutaj ten bar. Bar parkowy, Parkowa, który posiada też wspaniałą historię. Na pewno nasi wujkowie, dziadkowie, rodzice dobrze go pamiętają i nie jedna osoba tutaj, że tak powiem, gościła. A na sam koniec oczywiście przepyszna orężada.
Bardzo Wam wszystkim dziękuję za poświęcony czas i oczywiście może już trochę szybko, ale zapraszam Was na tą wystawę, którą organizuje Urząd Miejski w Kartuzach, gdyż te wszystkie fotografie na pewno tam zobaczymy. Dziękuję bardzo.